Cześć wszystkim! Z tej strony Adi i witam was, kochani, w kolejnym odcinku z GTA V Życie na moim kanale bardzo serdecznie. Dzisiaj będę odwoził rodziców na lotnisko, bo dzisiaj jest ich wylot. Wylatują do Vice City, a więc jeśli takie wam się spodoba, to zostawcie łapencję do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, że nie przegapisz żadnych moich produkcji, kochani. I pamiętajcie, jutro wraca Super Szkoła. Więc warto być, bo odcinek będzie epicki jutrzejszy. No to teraz muszę odwieźć ich na lotnisko.
Choć znajome wciąż otacza nas to, razem powstać czas. Życie trwa, GTA 5. Życie to jest to, życie trwa, życie to jest to.
Zaznaczę lotnisko i będziemy jechać. Skakuj, tato. Dobra. No to rodzice, ja się z wami pożegnam, ale to dopiero na lotnisku. Uwaga, żebym auta nie rozwalił, bo będzie pech. Muszę ładnie wykursować. No to, kochani, jedziemy na lotnisko. Tata jest? W środku? Poczekajcie. No siedzi sobie. No to jedziemy. 5 łapek w górę oznacza to, że GTA 5 Życie wleci w lutym. Bo na razie mam super szkoły na koncie. Do 31 stycznia. I powstanie smoków chyba. Ale nie jestem pewny, bym musiał zerknąć na społeczności, co ja tam napisałem, jaki napisałem rozkład jazdy odcinków. Ty szybko. Mocno, bo jeszcze policja nas złapie. Trzeba mocno oświetlić światełka, a czemu by nie? Rodzice, dziękuję, że do mnie przybyliście. Jestem naprawdę zadowolony z waszego przyjazdu. Ja nawet nie wiedziałem, że wy przylecicie. Nie poinformowaliście chyba mnie. Czy poinformowaliście? Nie wiem. No to ja będziemy odbijać, więc zjeżdżamy na dobry pas. Nic się nie stało? Nie wjechałem w auto mu?
Jak było z Franklinem? Opowiadajcie ze moim, jak poznaliście mojego kolegę.
No fajnie było, ale czemu, gdzie mieszka Franklin w ogóle?
Na Vinewood Hillsach mieszka.
Aha. No to też spoko.
Aha, nie byłeś na Vinewood Hillsach, a mówisz, że spoko! Ty, nie... Naprawiamy auto, żeby nikt się nie skapnął. Sorry. Dziękuję, że mi odbiłeś. Ta wjeżdżamy na autostradę lotniskową. Lotnisko już niedaleko. No to rodzinka. Kino coś do mnie napisało, ale nie wiem co. Ciekawe, czy w GTA 6 będzie możliwość kupywania nieruchomości, kupywania takich, no takich nieruchomości, tak jak mieliśmy to w piątce. Poczekajcie, Ctrl Alt Delete. Sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Już odcinek trwa 4 minuty. No to rodzinka, gdzie wam zjechać? Powiedzcie, kiedy macie samolot?
No za chwilę!
Och no, to ja muszę... Macie już bilety kupione, tak? To wiem, już mam planencję, co zrobimy. Aha. Ktoś napisał mi, że pomogłem jej. Ta pani mi napisała, której auto odzyskałem. Trochę pod prąd, ale tym się nie będę przejmował. Tutaj wam zajadę, rodzinka. Możecie iść na samolot, jeśli macie kupione bilety. Powiem panu, że wy na samolot. Chce pana? Oni, tutaj mam tych moich rodziców, oni idą na samolot. Może ich pan przepuścić?
No pewnie, nie ma problemu.
Dziękuję. To wy, rodzinka, zostajecie, ja jadę. Panie policjancie? Ja tylko się pytam o rodziców, czy mogą przejść. Chodźcie, rodzinka. To wy tu zostajecie. Tylko wyłączę wam pet compassion.
Och, o. Tato, odsuń się! Tu się pali! O, już. No to rodzinka, chciałem wam powiedzieć, dziękuję, że mnie odwiedziliście, jestem naprawdę wzruszony. Michael, nie płacz! No to idę i kończymy odcinek. Więc kochani, ja chyba będę wyjeżdżał i kończymy odcinek, bo on będzie tak dosyć troszeczkę króciutki. Więc kochani, ja się tu z wami pożegnam. To dzisiaj będzie wyjątkowo 6-minutowy odcinek, ale obiecuję, że nagram coraz dłuższy. Następny już. Więc kochani, myślę, że z materiału to już chyba będzie wszystko. Jeśli chcecie odcinek kolejny z GTA 5 życia, to zostawcie oczywiście łapeczkę do góry. 5 łapek w górę oznacza to, że kolejny odcinek będzie. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Ja jadę do domu i się z wami żegnam. Papatki i cześć!
Choć znajome wciąż otacza nas to, razem powstać czas. Życie trwa! GTA 5! Życie to jest to!